Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Ja nazywam się Hanna Salhi i co tydzień prowadzę dla Was na fanpage'u i na grupie Canvastycznie transmisję live, podczas której opowiadam troszeczkę o Canvie, pokazuję, co ciekawego możemy w Canvie. To ja już się przełączam w takim razie, słuchajcie, na ten nasz ekran, który znamy i kochamy, czyli Canva. Po to, żeby pokazać Wam właśnie, co tam nowego się w tej Canvie urodziło, słuchajcie. Wiem, że część z Was często zadawała takie pytania właśnie, jak w Canvie wczytać, czy jak odnaleźć kolory, które są na naszych zdjęciach albo na elementach grafik, które wgrywamy do Canvy. I mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ Canva wprowadziła taką funkcję, dzięki której możemy sobie wygenerować z naszych zdjęć te kolory, które na tym danym zdjęciu zostały użyte. I ja Wam to pokażę tutaj dzisiaj na przykładzie grafiki story, czyli relacji, które robiłam. Jak to wygląda? Wgrywając zdjęcia do Canvy, z których korzystacie, mogą być to zdjęcia Waszych produktów, zdjęcia jakichś elementów, chcielibyście czasami po prostu mieć informację, jaki to jest kod kolorystyczny zastosowany na tym zdjęciu i jak te kolory z tego zdjęcia wyłuskać. I Canva teraz nam bardzo w tym pomaga, ponieważ wszystkie wstawione do projektu zdjęcia z osobna są nam pokazane tam, gdzie zazwyczaj znajdujemy kolory projektu. Czyli klikając tutaj na kolory, najpierw mamy jakieś nowe kolory, kolory dokumentów, kolory nasze marki, tak, te, które my stosujemy. Natomiast scrollując jeszcze niżej, jeszcze niżej, tutaj widzimy w pewnej chwili Photo Colors, czyli wszystkie kolory ze wszystkich zdjęć, które mamy w projekcie zastosowane. Jak sobie naciśniemy na See All, to zobaczcie, to są wszystkie zdjęcia, które ja tutaj wgrałam do tej relacji, tak, te króliczki, gąski i tak dalej, zajączki. I wszystkie te zdjęcia tutaj są pokazane, wylistowane i z każdego z nich wyciągnięte są główne, dominujące na tym zdjęciu kolory. I to umożliwia nam na przykład dopasowanie grafik później tak, żeby te kolory były spójne z naszym zdjęciem. I zobaczcie sobie, jak tutaj mamy te króliczki, to mogę sobie po prostu wybrać jedno z tych zdjęć, które Canva mi zaproponowała w palecie kolorystycznej danego zdjęcia. I słuchajcie, to jest rewelacyjna opcja, bo już nie musicie szukać gdzieś jakichś dodatków do przeglądarki, jakichś pipetek, jakiejś kombinacji, które mi nie zawsze do końca się sprawdzały. Macie możliwość po prostu wgrać tutaj te zdjęcia i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Pokażę Wam teraz tutaj na nowej stronie, tak, zupełnie białej. Wczytamy jedno z naszych zdjęć, na przykład to. Tak, tutaj bardzo fajne, żywe kolory. I teraz dokładnie w taki sam sposób, tutaj wchodząc w kolory, dokładnie zobaczcie, pokazuje nam się już to właśnie przed chwileczką zastosowane przeze mnie zdjęcie, tak, wstawione do projektu. I w liście See All też ono nam się tutaj na dole pokazuje. Ja tylko sprawdzę, czy Wy to widzicie, ale Wy chyba nie widzicie tego zdjęcia, które ja tutaj mam ostatnie. Więc ja siebie na chwileczkę poprzesuwam może. Także o, i ja już jestem teraz na drugiej stronie, to jest troszeczkę niepraktyczne, ale okej, na chwilę mogę się tam przenieść. Także zobaczcie, tutaj w tym miejscu, na samym dole tej listy pojawił nam się już ten obraz. To zdjęcie, które ja przed chwileczką wgrałam i jest w nim właśnie granat, róż, jeszcze ciemniejszy granat i ta zieleń, która jest tutaj na łodyżce. Także Canva generuje nam ze zdjęcia 5 takich podstawowych kolorów, które na danym zdjęciu dominują. Fajna opcja, co? Podoba Wam się? Ja jestem zachwycona, słuchajcie, jak to odkryłam, to po prostu cały czas tylko wklejałam zdjęcia i sprawdzałam, jakie kolory mi się tutaj generują. Także mi ta funkcja naprawdę bardzo, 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 bardzo się podoba. Napiszcie, czy Wam też ta funkcja się podoba. Ja się przesunę w tym czasie na drugą stronę. Napiszcie, czy brakowało Wam tej funkcji, czy czekałyście na tą funkcję, czekaliście na tą funkcję i czy będziecie z niej korzystać, bo ja, słuchajcie, odkąd ją odkryłam, to korzystam z niej nagminnie. Tak samo zresztą jak z Background Remover, który ja w Canvie po prostu uwielbiam i korzystam z niego non-stop, non-stop, non-stop. I zobaczymy, czy Wy też jesteście takimi entuzjastami właśnie takich funkcji. To nam pomoże tworzyć po prostu materiały jeszcze bardziej spójne kolorystycznie, tak? Czyli jeżeli macie zdjęcie, które będzie Waszym dominującym zdjęciem projektu, albo zdjęcia swoich produktów, albo chcielibyście dopasować spójnie swoje wizytówki z logiem i tak dalej, to ta funkcja właśnie zdecydowanie Wam to umożliwi. I myślę, że już będzie coraz mniej pytań na grupie właśnie o to, czy pojawiają się gdzieś, są jakieś pipetki, czy można ten kolor jakoś wyłuskać, skąd wiemy, jaki to jest kolor, skąd wiemy, jaki to jest kod. Także słuchajcie, warto oglądać Design Cafe, bo ja zawsze coś takiego ciekawego wyłuskam z Canvy i Wam to opowiem.